dziesięć na dziesięć, tyle daje Teneryfie w skali wypoczynek z rodziną, z dziećmi, miejsca do zwiedzania, miejsca do zobaczenia. Jeśli chodzi o surfing, fale na każdy rodzaj deski, dla początkujących, dla średnio zaawansowanych i dla super zaawansowanych. Jedzenie jest naprawdę rewelacyjne. Ceny, dla mnie ceny <laughs> okazały się tańsze niż nad polskim, naszym kochanym Bałtykiem. Ludzie przyjaźni w sklepach, wszędzie, pomocni. Naprawdę, czuję się mega tutaj bezpiecznie. No i z tego miejsca <laughs> chciałbym Cię zachęcić do podróżowania. Nie wiem, czy akurat do Teneryfy, czy byłeś na Teneryfie, czy planujesz być, ale na pewno chciałbym Cię zachęcić do podróżowania, ponieważ ładujesz akumulatory. Dostajesz słońca, dostajesz palm, dostajesz uśmiechniętych ludzi, bo jak jesteś na wakacjach, na urlopie w miejscu turystycznym, no to sami uśmiechnięci ludzie, tak, chcieli przyjechać, wypocząć, wydać pieniądze i mają z tego radość, mają z tego frajdę i, i łapiesz dużo pozytywnej energii. Podróżowanie sprawia, że stajesz się innym człowiekiem, lepszym. Przywozisz do kraju tą pozytywną energię i też sobie zdajesz sprawę, że te miejsce, gdzie mieszkasz, skąd pochodzisz, ta codzienność, cały świat się nie kręci wokół twojej miejscowości, wokół twoich spraw. Są ważniejsze rzeczy w życiu i, i piękniejsze też do zobaczenia. Wszystko, co, co Bóg dla nas stworzył, jest dla człowieka, żeby z tego korzystać. Dlatego nie żyj przeszłością, planuj przyszłość, ale przede wszystkim żyj teraźniejszością. I nie myśl za dużo o tym, jak to będzie. Nie oglądaj za dużo negatywnych wiadomości, bo świat jest zupełnie inny od tego, który podają w mediach. Na przykład dla mnie najszczęśliwsi ludzie, których poznałem, byli w Meksyku. Mieszkałem tam sporo czasu, z wielu Meksykanami spędzałem czas, zaprzyjaźniłem się i zauważyłem, że wszyscy, nie wszyscy, ale duża większość spędza czas rodzinnie, wokół nich zawsze są dziadki, zawsze są wnuki, bo na przykład w Meksyku mało kto będzie miał emeryturę, taką państwową, taką budżetową. Mało kto. Przeciętny człowiek może liczyć tylko i wyłącznie na siebie. Ten, który prowadzi sklepik, ten, który prowadzi jakiś zakład, naprawia rowery, motory, cokolwiek, nie będzie miał emerytury. Dlatego jest pełno rodziny, dziadki opiekują się dziećmi, jak rodzice w pracy, później wszyscy idą na, nad morze, na plażę, do parku, cieszą się i to jest piękne. Jest nawet takie powiedzenie, Meksykanie się z tego śmieją, że jak przyjeżdża Europejczyk i się pyta, co tu można zobaczyć, to jak przyjedzie gdzieś Meksykanin, to się pyta, co tu można zjeść.